Ty wiesz.
Siemanko widzowie, e, dzisiaj będzie speedrun, znowu piętnaście minut, tylko dzisiaj ja speedrunuję, e, a Olek mnie goni w przy- e, ciągu piętnastu minut. Dajcie suba i lajka oczywiście i możesz teraz ty coś powiedzieć.
Tak. Jak wam się podoba film, to dajcie suba i lajka oczywiście. I Nikodem będzie próbował przetrwać przede mną piętnaście minut, a więc za chwilkę zaczynamy.
No dobrze, no to trzy... Czekaj chwilę. Ja już włączam stoper. E, Minecraft, dobra. No to trzy, cztery.
Zacząć kiedy chcesz, nie?
No.
Pamiętaj.
To nie było może jakieś mądre, żebym spadał. Ogólnie jest to całkowicie nowy serwer, jest to na Aternosie, więc nic nie wiemy. W sensie jest to serwer na Aternosie, jest też to na Javie i to jest nowe, my nie sprawdzaliśmy spawna, nic o tym nie wiemy, nie? No i w sobie Olek jest lepszy w po prostu skilla. Ja tak, no pod kątem bardziej logicznym, nie? Takie wykorzystywanie terenu pod siebie. No i o, jest też mod wgrany, Tracking Compass, który po prostu pokazuje mu dokładną moją pozycję. Nie, płyń! No, chłopie!
Ile tam się Niko ma H P?
Ej! No!
No dobra. No to G.
Dobra, płyniemy.
Jak chcecie, możemy wam zrobić taką serię. Możemy w ciągu dnia nagrywać kilka takich odcinków, bo są to dość krótkie odcinki. I możemy wam wstawiać takie fajne serie, jak chcecie.
No, możemy mamy robić serię, nie wiem, serię speedrun i będzie pierwszy, gdzie jest Piko, drugi, gdzie ja byłem, gdzie ja speedrunowałem.
No i tak na zmianę, nie?
No, i też może być jeszcze jakiś inny kolega, nie?
Albo Nikodem robi osobne, gdzie w jednym jestem ja cały czas, a w drugim na przykład Nikodem jest, nie?
No, ale możemy też tak zrobić, że nie wiem, będzie ktoś inny, nie? Bo czemu by nie?
No może jak się... No, albo, albo możemy też zrobić, bo też nieraz e, graliśmy, możemy na przykład zrobić e, dwa versus jeden i tam na przykład będzie trzeba przetrwać na przykładowo,
No trzydzieści minut, nie? Na przykład.
no. No nie, bo wtedy w sumie będzie ciężej, nie?
Oje! Nie, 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 ja myślałem, że to jest skrzynka. O, no dobra, G, G, G. G jest.
O, portal!
Nic. Boli cię coś. Nic tam nie było.
Ile masz, Niko, H P?
A jak myślisz?
Na pół?
No.
O nie, ty skamisz. A teraz ci powiem na serio, mam półtorej.
Serio?
No serio. Bo ja się dusiłem.
Jakbym był bardziej wyskilowany, to bym cię zaczął bić.
Bo ja byłem w tym. Ja się udusiłem, zduś, udusiłem w wodzie.
Co? Co zrobiłeś?
No. Dusiłem się w wodzie.
<laughs>
No co?
Boże.
Niko, ile czasu?
Kurde, bo ja nie sprawdzam.
No bo to dobra. Dobra, no to. Spoko.
Zadzwoni mi, więc wiesz.
No git. Ja czytałem jeszcze jakieś dziesięć minut.
No pewnie tak.
A jak ty serio chcesz tak płynąć? A ile masz głodku?
No nie powiem.
No powiedz. Pięć? Sześć?
Czekaj, liczenie. Siedem.
Siedem, dobra. O kurde, ej, dżungla! W, w ostatnim speedrunie. Znaczy, jak, jak ja uciekałem, też mieliśmy chyba dżunglę.
Nie, dobra, jestem dead.
Czemu ty nie wchodzisz na ląd? Na lądzie masz większe szanse ze mną.
Ajajaj.
No.
<laughs> Mówiłem, że mam pół. No, a zostało czasu dziewięć minut.
Ej, Niko. Ej, to Niko, ja bym chyba tego nie wrzucał.
No chyba tak. Dobra.